Witajcie. Nie nagrałem nic, bo rano jest zamieszanie. Było zamieszanie. Nie, było szybkie śniadanie. Teraz się pakujemy. Ja piję kawę, coś jem. Ostatni dzień pobytu na naszej kwaterze. <laughs> Proszę. Tyle nam zostało. Dwie konserwy, paprykarz. Tego żeśmy nie przejedli. A to jest moja kawa, którą piję. Dwa jogurty. Jem serek. Poszliśmy w pizzę i nie zjedliśmy polskich konserw. Pakujemy się i będziemy jechać do Katanii. Patrzę, ktoś tu idzie, nie. I będziemy jechać do Katanii. W planie mamy yy, zobaczenie czegoś w mieście. Potem na lotnisko. Tylko w pół do trzeciej musimy być z samochodem na lotnisku, bo o trzeciej to tak pasuje wchodzić na samolot. Za dziesięć piąta mamy odlot. Prosty plan, krótki. Teraz go tylko zrealizować. Posprzątane. Pięknie czysto, powiedzmy. Gotowe do wyjazdu?
Tak, tak. Wszystko ready.
Jest w pół do dziesiątej.
Jesteśmy przed czasem.
Godzina jazdy do Katanii, może półtorej. Po mieście pochodzimy, to jest jedenasta, po mieście dwie godziny pierwsza. Koło trzech godzin na miasto mamy. Mm.
Nie mamy. Na trzecią to musimy na bramce być auto.
Nie na bramce, trzecia dwadzieścia musimy przejść kontrolę bezpieczeństwa przed.
No.
Na trzecią.
No to druga tak by się przydało lotnisko.
Musimy wchodzić na lotnisko. A, no druga. Może jedźmy od razu na lotnisko i siedź.
Ale ja jeszcze auto musimy zostawić.
<laughs> I siedźmy sobie osiem godzin na lotnisku. Będziemy mieć dwie godziny na pewno w mieście, ja tak twierdzę.
Ja też tak twierdzę.
Droga.
W sumie mam jeszcze euro takie po dziesięć.
Zaparkowaliśmy w Katanii i teraz musimy zapłacić za to parkowanie.
Trzy, trzy i pół.
Jest płatne zero osiemdziesiąt siedem euro za godzinę i teraz no musimy znaleźć, gdzie to się płaci, bo nie ma parkometrów, nie widzę.
Chodź.
piętnaście minut walki z parkowaniem. Ściągnąłem na szybko aplikację, to trwało minutę. I wykupiłem w aplikacji parkowanie godzinne. I się okazało, że za niecałe jeden euro mam parkowanie do wtorku, a dzisiaj jest niedziela, bo do jedenastego, dzisiaj jest dziewiąty.
Ale czytałeś tam długo tą kartkę, tam nie pisało, że w niedzielę bezpłatne?
Artykuł jakiś tam mi pisze. Wykupiony mamy bilecik godzinny, ale i tak się dzisiaj jest darmowe, bo nie nalicza aplikacja.
To prosto do tego katania.
Idziemy prosto. Idziemy zwiedzać Katanię, nie spać wyżej.
Chcesz przejść? Nie, już nie.
Nie. Ładnie pachnie krewetkami, bo tu jest bar krewetkowy za mną. Jesteśmy na głównym placu Katanii, jednym chyba z główniejszych, bo, bo mamy słonia.
Mamy słonia, znaleźliśmy słonia, luksus.
Słonia, kościół i, i dużo ludzi.
Tu jest bardzo dużo ludzi.
I bardzo dobrze. Podziwiamy uroki miasta. Byliśmy w katedrze, nawet chwilę na mszy.
Ale główna ta trasa to była tam.
No to pójdziemy tam. No to może się wróćmy, idziemy tam.
To jest to coś niby. No to to.
Próbujemy odnaleźć się, bo ta e, Katania jest bardzo dużym miastem.
Patrzcie na chodnik.
Jak wam się podoba Katania?
Fajnie. Dużo ludzi jest, ale bardzo fajnie.
Dużo ludzi.
A jak ładnie śpiewała tam.
Tak, bo ja ją, ja ją uczyłem. To jest moja uczennica. Kiedyś jej pokazywałem chwyty i teraz gra.
Pewno. Na sto procent. To jest stolik, ale dwuosobowy.
To odpada.
Wszyscy wchodzili na jakiś dziedziniec, to my też nie jesteśmy gorsi. Trafiliśmy na odpust. Odpust jest wspaniały. Dziewczyny idą po odpuście, a ja z żonką wychodzimy. Czekaj, to ja im powiem, że my będziemy czekać na zewnątrz, że one niech sobie tu chodzą. Nie poddajemy się. Za nami tyle drogi. Tam na horyzoncie widać jakąś bramę.
A my idziemy do przodu.
A przed nami tyle drogi. Tam jak Etta na horyzoncie i te bloki, tam musimy dojść.
Tam musimy dojść?
Tak.
Do Etny.
Tak.
Wejść na nią.
Tak. Jest ci teraz gorąco, Natalia?
Cieplutko jest.
No to się musisz schłodzić trochę. To trzeba iść na Etnę. Fajnie jest, bo to są sklepy monopolowe. A w tych monopoli, w tym akurat nie, ale w tym wcześniejszym. Tam panowie dostali plastikowe kubeczki, stoją przed sklepem i łoją winko. Wyglądali takich w miarę eleganckich, nie na takich żulejros.
Może to nawet jest dobre.
Gorąco.
Pewnie, że tak, ale za osiem euro to nie warto.
W słońcu jest...
Znaczy, no może i warto.
No ale butelka cała też kosztuje się mamy butelki w Polsce przecież.
Normalnie jest dwadzieścia stopni, a w słońcu jest dwadzieścia pięć jak nic, więcej.
No właśnie. No właśnie o to mi chodzi.
Nie piję aperola, bo nie mogę.
Y, ale ten, co, co tu jest do tego dołożone?
No, prosecco. Nie wiem, może sok pomarańczowy? Troszkę.
Może.
Prosecco jest dołożone?
Ja mam kawę americano.
No prosecco na bank jest prosecco, stara, speedo.
Nie espresso, bo espresso jest za mało.
A, co ja piję?
Rozebrałem się, ewenement, polar ściągnąłem. Nie po to wziąłem, żeby nie chodzić w nim, ale... Ale on taki świeży już nie jest, ten mój polar.
Tata! Ale tata przebrał koszulkę, ubrał pierwszy raz czystą i spodnie.
Żartowałem.
A majtki też zmieniłeś na święta? Aha. Spodnie chyba zaraz będziesz miał znowu.
Majtki mam bożonarodzeniowe. Mam koszulkę, najładniejszą koszulkę. Pokaż jaką koszulkę mam. Widać? Tak. Koniec przerwy przy stoliku, teraz idziemy na przerwę. Idziemy na frytki, bo były tu ładne frytki i chcemy je zjeść. A to nie było gdzieś tam?
No nie wiem właśnie.
Nie wiem, wydaje mi się, że to tu na tym rogu.
Też mi się tak wydaje, ale...
Tu dziewczyny. Gdzie były frytki?
Chyba po, za ulicą chyba.
Wyjazd. Ale my za ulicę nie przeszliśmy.
Nie przeszliśmy?
Nie.
A faktycznie, bo my tu już... To nie, to przeszliśmy.
Frytki to będzie nasz obiad <laughs> wielkoniedzielny.
A, bo my za tą drogę nie przeszliśmy.
To musimy się cofnąć.
One były tam.
Chyba, że idziemy tam na spacer.
Ty, no tak, to nie, nie.
Bo my tu już doszliśmy, tu, tu już skończyliśmy.
Szukamy frytek. Były ładnie wy- wyglądające frytki.
Jak kogoś interesuje, to we Włoszech kawa jest dość tania, bo kosztuje między... Około dwóch euro kosztuje, dwa, dwa i pół.
Na rynku w tym. W mieście dużym.
No na rynku, tak, w Katanie największym mieście, a tak to nawet potrafi kosztować jeden euro.
No właśnie.
Półtorej euro. Myślę, że tak o połowę tańsze jak w Polsce jest. Aperol, <laughs> Aperol to jest wino z wodą. osiem, osiem euro albo dziesięć, zależy.
Ale zależy, bo też kosztowało przecież tam w tych górach. W tych górach przecież kosztowało dwa czy cztery?
A no to w górach, no. Ale to byliśmy w takim miejscu, że tam nawet ludzie nie dochodzili.
No tak.
Cztery kosztowało.
Cztery, no to to wartne było.
Wortne.
My tam z Sarą będziemy, my tam się z Sarą osiądziemy, tam będziemy pić. I jeść nawet nie potrzebujemy.
Na pewno.
Tam z Sarą osiądziemy. Jakie to miasteczko było?
Będę się pytał o baby z czerwonymi nosami, jakbym cię chciał znaleźć.
<laughs> Ale jakie to miasteczko było?
No tej włoskiej mafii. Taormina.
Taor... Dobra, dobra. To ja wiem już, gdzie z Sarą przyjedziemy.
Luksusowa restauracja Chipstar. Na frytki idziemy. Oj, przepraszam. Chipstar. Co?
Ja chcę tylko z solą frytki.
Posiłek zamówiony.
Wow.
Cztery razy frytki średnie. I jedne są z majonezem a la Peppe. Kto to zamówił?
<laughs> Ty.
Skąd wiesz?
A nie wiem, zgaduję.
Z czym zamówiłaś te frytki?
Z majonezem.
Ty?
Nie.
Z ketchupem.
Jakim?
Zwykłym.
A la Peppe?
Nie.
Majonez a la Peppe, ja zwykłego nie lubię. A ty, kochanie, z czym?
Z niczym, mam nadzieję.
<laughs> Nie wiem z czym.
Co to jest? Czy ona poluje?
Królik. Nie wiem, bo napisała z wielkanocnym króliczkiem i nie wiem.
Czekamy na frytki. Wzięliśmy sobie frytki medium. Myślałem, czy może large. <laughs> Frytki średnie trzy i pół euro, duże pięć. Dzięki Bogu wziąłem sobie średnie. I taki mam pakunek. Już zjadłem trochę tych frytek. Nie wiem, czy my to przejemy, ale będziemy próbować. Idziemy teraz do dziewczyny śpiewającej. Jak frytki, Natalia?
Dobra.
Jak te frytki dobre?
Tak, a nagrałeś już wcześniej tą panią?
Którą?
Tam to śpiewała.
To, co w tych majtkach chodzi po ulicy? Ach.
Tak, to, tam co śpiewała.
Coś tam nagrałem, ale słabo.
Dobra, to teraz nagrasz, bo ona ładnie śpiewa.
Nie, tam śpiewa zwyczajnie.
Aha, potrzymaj mi to.
No wiem.
<laughs>
Potrzymaj mi to na chwilę, muszę ubrać kurtkę.
A ty umiesz tak zwyczajnie?
Jak co?
No śpiewać tak zwyczajnie.
No przecież, że umiem. <clears throat> Tylko niektórzy, niektórzy na trzeźwo nie tańczą, a na trzeźwo nie śpiewam.
No to zapodaj coś widzom.
Kochanie, jak tam frytki?
Dobra.
Jeszcze jedne chcesz?
Tak, dwa.
<laughs> Jeszcze mamy jakieś pół godziny, czterdzieści minut, minut i trzeba będzie jechać. Opuszczamy plac z grajkiem, z grajkową, bo to dziewczyna, która śpiewa i gra. Teraz ma przerwę, musi chyba coś łyknąć, bo jej w gardle zaschło. Idziemy do porto. Do portu podejdziemy i do samochodu, który w sumie jest niedaleko. Udało nam się wyjątkowo zaparkować w prawie w samym centrum Katanii. Ale to był fuks. Ktoś odjechał, myśmy wjechali. O, trzeba jeszcze starszą córkę odciągnąć, a to nie będzie proste, bo ona musi słuchać grania. Idziemy. Widzisz, grajek się wypalił zawodowo.
Nie.
Co?
Przestawiają, zaraz będą śpiewać znowu.
Ale ten przebój coś jej nie szedł chyba, nie?
Czemu nie szło? Mi tam się podoba. O, dwa tysiące dwa, mój rocznik.
Ladies Gaga. Ladies Gaga i trochę nie szło.
A mi tam się podobała Le- Lady Gaga. Poza tym to był jeszcze Bradley Cooper.
Lady Gazę to tak fałszowała, że matko święta.
Nie, nie fałszowała.
Jak to nie?
Nie fałszowała, chyba Lady Gaga.
A wiecie, żeśmy zgubili młodszą córkę?
Tu jest.
A jest, śledzi mnie. Depcze mi po piętach. Na jednym z rogów tego placu głównego ze słoniem jest fontanna. Ładna, ale wokół niezły syf. Woda bardzo czysta, śmieci i całkiem ładna fontanna. O, są moje dziewczyny. Do samochodu.
Ale sobie jedziemy. Jak ktoś sobie kulturkę stada.
<laughs> Jakaś parla. No taka, przepchniesz ten motor mu trochę? Żegnamy naszą furę, która tam została. Około tysiąc czterysta kilometrów nią przejechaliśmy. Braliśmy ją, miała tysiąc trzysta <laughs> i było trzech, czterech wypożyczających. My tu mało jeździliśmy, <laughs> jechaliśmy tysiąc czterysta kilometrów. Podwoiliśmy tą wartość. Limitu kilometrów nie było.
No nie, nie sprawdzał licznika przecież.
Sprawdzał chyba, nie wiem, czy się spisywał.
Sprawdzał, czy jest full natankowany.
Aha, dobrze.
Lotnisko. Która jest godzina?
Nie wiem.
Druga, no mamy trochę czasu, powinniśmy być koło trzeciej, ale w miarę to szybko poszło.
Nie no, trzecia dwadzieścia mamy być już po odprawie, tata.
Tak.
No było trzeciej, wystarczyło. Wystarczyło, tak? A nie wiadomo, kolejka może?
Tak pusto, łyso, bez samochodu. Stoimy, czekamy na słoneczku. Topimy smutki w croissantach. Ja mam croissanta, a ty masz co?
Wafla.
One pięknie pachną, te wafle, pięknie.
No i przesady.
Nie powiem czym. A ty co robisz?
Gorzej myślę. Siedzę, słucham muzyki.
Dobrze. Miłego siedzenia. A żonka moja co robi?
Grzyby.
Grzebie. Taki mały grzebcio. No jeszcze tak z pół godziny, dwadzieścia minut będziemy tu siedzieć i idziemy na lotnisko. Co tam było? Lotnisko, odprawa. Zabrali mi... Zabrali nam słoiczek z pesto. Niestety.
No i pistacje.
Yy, tak, z pesto i słoiczek z pistacjami. Trudno. Zaraz mamy bramkę, wsiadamy do samolotu i jedziemy do Krakowa. Proszę pani, jak tam?
So please stow all your smaller belongings, such as small bags, handbags, backpacks and duty-free bags under the seat in front of you.
Fajne miejsce, nie?
Exception apply only to passengers occupying aboard joystick rows, which are row one, A B C to D F, row sixteen and seventeen.
A jak tam u pani? A u pani? U mnie też, tylko mi strasznie gorąco się chyba muszę rozebrać.
Should you need any further assistance, please don't hesitate to ask any member of the crew. Thank you for choosing to fly with us. Have a nice flight uh, to Krakow.
Samo, samolot pewno będzie pewny. Wylądowaliśmy na Balicach. dwanaście stopni, ciepło, siódma wieczór. Jak się czujecie w Polsce?
Nie, dobrze, dobrze. Bałam się, że będzie śnieg, a nie ma śniegu, jest dobrze.
Zadzwoniłem po pana z parkingu. Za niedługo będzie. Czekamy na odpowiednim miejscu na pana, który przyjedzie busem. Czerwony Renault Trafic. I pomyślcie, jakbyśmy teraz dopiero wyjeżdżali, cała ta mordęga przed nami jeszcze.
Gdzie wy? Aha, że tam jakbyśmy lecieli dopiero. Ja bym tam chętnie bym się pomordowała jeszcze raz.
Na Sycylianą pomyśl, musiałabyś zjeść znowu szesnaście pizz.
<laughs> No. szesnaście zjedliśmy? Podliczyłeś to?
dwanaście.
Nie, dwanaście. A.
Za sześć dni zjedliśmy dwanaście pizz.
dziesięć paczek makaroni.
<laughs> Szkoda gadać.
cztery.
Czekamy.
dwanaście.
Ja, fura, dziewczyny w środku, wycieczka zakończona. Do następnej wycieczki. Jedziemy w gości, a potem do domu. Taki plan. Pora jechać. Cześć fura. Teraz trzymaj się, teraz ty pracujesz.